Opisywania liczb, które mówią nam, ile czegoś jest. Co to? Taki dziwny
To jest
Zero.
znaczek.
Zero.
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 Z zero. Tak tu napisali. Zero. O to ja sprawdzę, czy ja tak umiem też napisać. A kto, o, ktoś umie tak napisać? Ja nie wiem.
Ja. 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 Ja.
Umiesz? To chodź. O.
Ja.
To pokaż, jak zero wygląda. Tu, tu takie duże zrób.
Ja nie, nie umiem.
O! O, o! U!
Ja nie umiem, nie umiem.
Takie, a tu trzeba chyba pokolorować, co?
Napisać.
Mhm, tak.
Umiem.
Kolorować umiem już, bo się w przedszkolu nauczyłam.
Tak. Ja też umiem zero narysować.
Tak, dobrze? Zero.
Ja też. Ja też.
Mamy z zero. A co to jest?
Ja też.
A co to jest zero?
Też chcesz?
No serio!
O, tu jest tak. Kiedy ktoś zje wszystkie ciastka i w torebce zostanie tylko powietrze, powietrze, wtedy mamy zero ciastek.
Tatuś jeszcze pociśnie.
Pusto, nic. Łe! A ja mam ciastka. Mam dużo ciastek chyba, bo cała paczka jest. Mama mi dała. Może sprawdzimy, ile to jest zero. Pomożecie mi sprawdzić?
Mhm.
Bo, bo to miało być tak, że jakby jest cała paczka, a potem nie ma nic, to jest zero. A jak my zrobimy, żeby tego nie było nic tu?
Nie. Jemy. Nie.
Zjemy?
Nie.
Pachną ładnie. Kto mi pomoże zrobić zero?
Czemu pani?
To chyba je... Ile wzięłaś ciastek?
Jeden.
Jedno.
Jeden.
Aha.
Ja będę osiem. Nie chcę. Jeden.
Też jeden, to razem już ile ciastek?
Dwa.
Dwa.
Trzecie. Nie chcę.
Dwa. Ojej! To jedno, to, to ja wezmę.
Robi pani.
E, to ja wzięłam jedno ciastko, to już razem jest trzy, a ty wzięłaś jedno ciastko, to już razem jest cztery.
Trzy. Cztery. Ja też chcę. Ja też.
Jedno i razem jest...
Jeden. Pięć.
Aha.
Sześć. Ja też.
Aha. Sześć. Tak mówicie. A teraz ile?
Siedem.
Siedem.
Siedem. Pani.
A! O, osiem nawet.
Ob, obrys oba twoje.
I,
Rzuć jedno.
No nie, no już, już, już w rączkach trzyma.
i, i dziewięć chyba.
Nie,
Dziesięć.
O!
Nie.
Nie.
Nie?
Ja stówę.
Nie, to zero. My
To
Ja
chcemy zero.
wy chcecie zero ciasteczek, dobra.
stówę.
Pani zastanowimy się, czy zera.
Nie chcę Tak.
Nie, jedno, jedno.
Powiedz, że chcę zero. Że chcę zero i ciasteczek.
Dwana jest jedenaście. To.
Jedenaście.
Wiesz, zero to jest nic.
Status.
Tak, jeszcze zero ciasteczek.
To teraz?
Dwanaście.
Ojej, trzy, więcej ma, trzynaście ma.
To pisze, że jesteś tatem.
Ja. To, to teraz już tutaj dużo ciasteczek
Ja
Zero.
wyszło.
Czternaście.
Ale to jeszcze nie wszystkie, ojejku.
Ja mam stówę.
Wzięliście już?
To Kolejna runda musi.
Tak.
Mm, a jeszcze mamy pomocników trochę większych, poczekajcie. Proszę.
Babcia.
Powiedz zero, zero.
Dziękuję.
Proszę.
Ja tatusia.
Dziękuję.
Proszę.
A teraz
Proszę.
Powiedz zero ciasteczek.
Też ci mogę
O.
O, ale jedno dam.
coś?
Dziękuję.
Proszę.
Dobre są?
Proszę.
Mała.
Proszę.
Widzisz?
Nie, możesz
Zobacz, tam jest ten screen napisane zero.
Czemu?
Zobacz, to napisała tabliczką.
Proszę.
Ja chcę napisać zero.
E, tu coś jeszcze jest? Czy to już jest zero?
Kółeczko umiesz
Nie. Tak.
Zero jest?
To powiedz pani, że chcesz, będzie coś
Nie. O, ja.
Chcę napisać zero.
To dalej.
Zero to jest nic.
No to musimy zrobić, żeby było nic.
Będziesz kredę?
To już nie ma.
Jeden.
A wyciągaj rączkę.
Wow!
A
Mama.
Też nie masz.
Jeden.
Napiszemy.
To proszę.
Ja też nie mam.
Trochę.
Ja też chcę. Jaka kieda?
Napiszesz zero.
Proszę.
To
Takie kółeczko narysuj.
ma.